Numer tysiąc siedemdziesiąt siedem, to jest droga do kościoła, na krzyżówce z drogą powiatową tysiąc siedemnaście S. Jest to droga wąska, nieco ponad dwa metry. Ten znak tam był dotychczas, teraz zniknął, no nie wiem, co się stało, jakiś wandalizm czy coś. Postawienie tego znaku, zakaz ruchu dla pojazdów samochodowych, samochodowych umożliwi przejście dla pieszych. Dziękuję. A jeszcze jedno. Proszę o usunięcie również znaku stojącego na tej drodze, tej gminnej. Zakaz, uwaga na drogę, tak, skrzyżowanie z drogą z pierwszeństwem przejazdu. To jest przed tą drogą powiatową. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Pan radny Józef Gromada.
Ja mam pytanie do, do pani radnej powiatowej. Chodzi mi o Postaszowice, tam jeszcze jest nieodbierana ta droga, piękna droga i chciałem, aby powstała tam na górze, żeby uzupełnić o znak drogowy, kierunkowy do, do na Częstochowę lub na Janów. Tam kiedyś ten znak był i, i bo ludzie często jeżdżą i jeżdżą prosto tam na dół w, w tą y, ulicę w stronę Mzurowa. Mylą się po prostu, bo nie ma tego oznaczenia. I druga rzecz to został wykonany przepust przy tej drodze y, i mostek y, na posesję, y, na pole i został wykopany z jednej strony rów i z drugiej strony, ale bez odprowadzenia y, wody do, do dalszej części. I prosiłbym, żeby to uzupełnić.
Dziękuję bardzo.
To proszę uszczegółowić y, odnośnie, przy której posesji.
A to jest tutaj na dole, tam tylko jest jeden mostek, oni robili. Yy, tam koło, na dole około pierwszego numeru. Od, od strony Niegowej.
Dziękuję.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. W punkcie interpelacji i wnioski radnych. Czy będą jeszcze? Pan wójt, bardzo proszę.
Dziękuję Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado. <clears throat> Jest Pani właśnie przedstawiciel starostwa, Rady Powiatu z naszego terenu, która została wybrana i, i chciałbym tutaj powiedzieć właśnie kilka tematów na tych inwestycji powiatowych, bo tutaj też zostały W jaki sposób one wyłożone i, i, i zapowiedziane. Te, które za chwileczkę się rozpoczną, a te, które wspólnie razem realizujemy. I te oczywiście, które realizuje Starostwo Powiatowe na, na naszym terenie po uzgodnieniu wcześniej niezbędnych kwestii ze mną, bo takie rozmowy z panem starostą na bieżąco się odbywają. Jesteśmy w stałym kontakcie i, i, i kilka razy do roku kwestie z panem starostą dotyczące realizacji inwestycji pomawianych na naszym terenie są właśnie omawiane. Również czynnie pan starosta uczestniczył kilkukrotnie w objazdach naszych miejscowości, żeby zorientować się, jak to wygląda w terenie. Także pani radnej tutaj dziękuję, ponieważ to jest jedyna radna, chciałem powiedzieć, z terenu naszej gminy, która regularnie, nie ma miesiąca, żeby do mnie nie zadzwoniła w jakichś kwestiach dotyczących przedsięwzięć, które realizujemy. To mogę z całą stanowczością stwierdzić i zresztą sami też widzicie, jest to jedyna radna powiatowa, która systematycznie przychodzi na nasze sesje. Nie mieliśmy żadnego przedstawiciela w Radzie, z Rady Powiatu na naszej sesji, to za to na pewno wszyscy jesteśmy wdzięczni, a efektem tych prac właśnie jest między innymi zakończona już droga nowa na Postaszowice, gdzie koszt zadania wyniósł prawie dwa miliony złotych. Aktualnie ruszają prace przy jednej z największych inwestycji na naszym terenie drogowych, gdzie wykonana zostanie droga od Sokolnik przez całe Zagórze, bardzo długo wyczekiwana i, i tutaj wzięte zostały pod uwagę nie to, ile tam mieszka mieszkańców, bo niektórzy włodarze w jakiś sposób na to czasami patrzą, licząc na jakieś głosy wyborcze. My się kierujemy rzeczywiście tą zasadą, gdzie rzeczywiście jest taka potrzeba, gdzie stan nawierzchni jest najgorszy i gdzie trzeba by było poprawić te warunki dla bezpieczeństwa poruszających się po tej drodze. Także tutaj mówimy o inwestycji wartej osiem milionów złotych. Jest to naprawdę potężna inwestycja, znacznie poszerzająca tą drogę, jak również pobocze, oświetlenie, odwodnienie i wszystkie elementy tej infrastruktury, które są niezbędne. Na ukończeniu mamy przebudowę drogi pomiędzy Niegową a, a Mirowem. Ostatnio Powiatowy Zarząd Dróg zwrócił się do nas z wnioskiem o przesunięcie. Mieliśmy to zadanie projektowe zakończyć w tym roku, natomiast w związku z koniecznością uzyskania tam kilka dodatkowych dokumentów wykonawca zwrócił się o możliwość przedłużenia wykonania tej dokumentacji bodajże do połowy przyszłego roku. Poinformował nas o tym właśnie pan dyrektor Powiatowego Zarządu Dróg.
Projekt wstępny radni widzieli, zawierał między innymi budowę ronda na skrzyżowaniu w Mirowie oraz następnie ścieżki pieszo-rowerowej wydzielonej dwu i pół, trzymetrowej do samej Niegowy. Także ten projekt jest realizowany wspólnie ze starostwem. To jest kolejny projekt. Dwa tygodnie bodajże, czy trzy tygodnie temu otrzymałem również taką miłą informację o pozytywnym zaakceptowaniu przez zarząd powiatu dwóch kolejnych inwestycji na terenie gminy Niegowa. To są inwestycje tym razem związane z poprawą jakości chodników. Chodzi tutaj o chodnik w Bliżycach, dokończenie go na tej części, gdzie nie został on wykonany w ciągu drogi powiatowej, i chodnik w Sokolnikach, poprawę i poszerzenie też częściowo drogi w Kamionce i w Bukowcu na całej długości drogi powiatowej. Także to zostało pozytywnie, pozytywnie zaakceptowane przez zarząd. Oczekujemy tego, że będzie to wprowadzone do budżetu Starostwa Powiatowego. Wiem, że pani radna tutaj mocno popierała te projekty, bo też byliśmy tutaj w tym kontakcie, jak nad tym zarząd obradował, także pełne poparcie tutaj było. Dziękujemy i liczymy na to, że uda się to pani radna umieścić w budżecie i, i na pewno głos będzie za tym mocno wspierający. I chciałbym również powiedzieć, że mocno tutaj pracowaliśmy nad kwestiami związanymi z uregulowaniem stanu prawnego, bo to jest dosyć duża przeszkoda, która występuje w ciągach, w ciągach dróg powiatowych na naszym terenie, które czasami uniemożliwiają albo bardzo utrudniają realizowanie inwestycji, bo, bo, bo nie posiadamy jakiegoś gruntu. I, i, i tutaj ta praca została wykonana, zwłaszcza w Sokolnikach, gdzie tam stosowne były potrzebne decyzje o to, żeby ten stan prawny uregulować, jak również takie prace są prowadzone też na drodze pomiędzy Niegową a Ogorzelnikiem. W tym roku prace geodezyjne, gdzie również stan prawny w niektórych miejscach jest nieuregulowany. Także ilość tych inwestycji, które powiat przeprowadza, realizuje. Zapomniałem jeszcze dodać o jednej inwestycji, która została wykonana. Jest to odcinek drogi powiatowej od właśnie Ogorzelnika w kierunku Zdowa. To jest cała część, jaka jest po stronie, po stronie gminy Niegowa, po stronie Starostwa Powiatowego czekamy teraz na pozytywną realizację inwestycji ze strony powiatu zawierciańskiego i wykonania tam odcinka ponadkilometrowego od strony Zdowa do miejscowości Ogorzelnik. To w znaczący sposób skróciłoby drogę pomiędzy takimi atrakcjami turystycznymi jak Zamki w Mirowie Bobolicach i zalewem, który znajduje się w Dzibicach, to jest na terenie gminy Kroczyce. To jest kilkanaście kilometrów krótszy dojazd. Na pewno by to potencjał turystyczny wzmocniło. Także wszelkiego rodzaju te inwestycje są w pełnym zakresie tutaj omawiane i konsultowane. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi od strony inwestycyjnej. No i wiadomo, codzienna praca związana z bieżącym utrzymaniem to już jest odrębny temat, bo tutaj to bardziej pani radna nie odpowiada za to, na pewno może zgłaszać tutaj. Natomiast wszelkie interpelacje to kierujemy bezpośrednio do Powiatowego Zarządu Dróg. Także dziękuję pani radna jeszcze raz za, za to, że pani przybyła i, i liczymy na poparcie tych wszystkich inwestycji.
Dziękuję panie wójcie. Jeśli mogę się odnieść, a więc y, mam rozumieć, że to, co państwo radni zgłosili... Y, dziękuję panie wójcie. Słychać mnie teraz? Nie. Y, chciałam się odnieść do poprzednich tutaj interpelacji panów radnych i mam rozumieć, że będzie to sformułowane na piśmie do P Z D, jeśli chodzi o ten ubytek, o którym mówił pan radny Mizgała i pan radny Jan Gromada. Ja ze swojej strony oczywiście tak przekażę, będę rozmawiała z panem dyrektorem P Z D. Niemniej jednak prosiłabym, aby się to na piśmie od Rady znalazła taka informacja do P Z D również. No tak jak pan wójt powiedział, no powiem tak, że ta współpraca pomiędzy samorządem gminy, panem wójtem, a starostą i, i Radą Powiatu, no układa się bardzo dobrze i tego są efekty. Inwestycji naprawdę na terenie gminy Niegowa udało się zrealizować bardzo wiele. Pewnie mamy jeszcze inne plany. Może się w ciągu roku coś tak pozabudżetowo, jeśli nowe środki by się pojawiły, może by się coś udało, to będziemy już z panem radnym Arturem Sokołem jeszcze rozmawiali też z panem wójtem na ten temat i z panem starostą, ale to zostawiamy. Jeżeli, mówię, jakieś dodatkowe środki się znajdą, to będę chciała, żebyśmy jeszcze pewien temat przedyskutowali. No to by było tyle. Natomiast jeśli chodzi o moją obecność na sesjach, wiecie państwo radni i państwo sołtysi, że zawsze było mi bardzo Miło gościć na sesjach, bywać, wysłuchiwać Państwa problemów, zgłaszać je, pośredniczyć w rozwiązywaniu ich. No niemniej jednak powiem tak, akurat się tak składa, że środy to jest ten dzień, kiedy ostatnia środa miesiąca jest sesja Rady Gminy Niegowa. Natomiast w środę my odbywamy posiedzenie Komisji Zdrowia Oświaty, gdzie jestem przewodniczącą i tą komisję prowadzę. No tak to jest ustalone i teraz już się tego zmienić nie da, tak został przyjęty porządek na samym wstępie. A poprzedza to naszą sesję, która odbywa się zawsze w ostatni czwartek miesiąca. No a że dzisiaj akurat się udało to tak, że ta sesja nasza była w ubiegłym tygodniu, no to mogłam po prostu dzisiaj uczestniczyć tutaj. I każdą możliwą okazję, jeśli tak będzie możliwe pogodzić, będę uczestniczyła po to, żebyśmy byli w stałym kontakcie. No, trochę pandemia nas tak rozdzieliła, no ale to już nie nasze były <laughs> tutaj decyzje. Ja tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo pani radnej powiatowej i mam nadzieję, że ostatnia sesja, na ostatniej sesji również pani będzie miała możliwość zagościć, ponieważ planujemy na trzydziestego grudnia, a jest to piątek, piątek, <laughs> czyli proszę zarezerwować, bo taki będzie termin ostatniej sesji w tym roku.
O ile się nie zbiegnie z powiatem.
Yy, oczywiście jako Rada dziękujemy za dobrą współpracę i rzeczywiście yy, pan starosta jest nam bardzo życzliwy, że tak powiem, bo na pewno gdyby było inaczej, no nie, nie byłoby tych inwestycji tu tyle, które na tą kadencję się właściwie realizują. Nie ukrywam osobiście, że bardzo byłabym wdzięczna, gdyby powstała, powstał ten chodnik czy poszerzenie z Niegowy do Ogorzelnika, bo to jest też bardzo potrzebna yy, właściwie chodnik, czy, czy ścieżka, czy asfaltowa jakaś tam, bo to by, będzie na pewno jakaś ścieżka rowerowa i przypuszczam, że to będzie w formie już asfaltu, pewno i taniej, i, i estetyczniej, ponieważ chodniki zarastają. Wiemy, że w terenie nie bardzo je ma kto pielęgnować, raczej są zarośnięte, czyli asfalt jest bardziej efektywny i elegancki, prawda, bo jest zawsze praktyczny i niezarośnięty. Także dziękujemy serdecznie za obecność pani radnej, zresztą w samorządzie jest od wielu lat, także teren gminy Niegowa nie jest jej obcy i, i sercem jest tu z nami. Dziękuję bardzo. Przechodzimy, proszę Państwa, do krótkiej przerwy, dziesięć minut przed podatkami. Bardzo proszę, dziesięć minut na szybką jeszcze.